Witajcie. Dzisiaj sobie um, no sprawdzimy gadżety z Chińczyka, więc zaczynamy. Pierwszym gadżetem to jest no, taka popielniczka. No, oszukali mnie, bo w końcu tutaj jest taka, a ja mam takie. Oszukali mnie. Kupiłem ją za dychę. Jest automatyczna, że tutaj się ten daje i... Czekajcie. O, tutaj się daje i to szybko się kręci. Ma taką pojemność. <clears throat> Za pomocą czego to się kręci? Jest tutaj... Teraz nie wiem, jak to wam dobrze pokazać. No, widzicie? Y, tutaj jest taki świder. I właśnie jak tak dajemy, no, no to się zaczyna kręcić. Dobra, przetestujmy go sobie. No, ja nie palę, więc sprawdzimy to sobie na groszach. Tak sporo mam tych groszy. I zobaczymy, czy zmieszczą je wszystkie. Powinienem, nie wiem, tam jakieś złotówki, ale wcześniej próbowałem i one się nie mieściły. Więc jak widzicie... No. Niestety. Okej. No musiałem jakiś pojemnik zrobić na te grosze. A. I z tych groszy mi wychodzi sześć, dziesięć, w sumie jedenaście złotych. No i będę musiał ten napis poprawić, dobra. Mamy tak. Ja wam tutaj postawię, żebyście widzieli. No tak, tak, widzicie cały ten. Mm. Dobra, więc patrzymy. Dobra. Weźmy troszkę więcej.
Działa. Aha, i tutaj mam jeszcze, nie wiem, euro na przykład, centy euro. No ale dobra. Teraz spróbujmy mniej. Ja ją będę, nie wiem, do czego wykorzystywał. Nie wiem, do gwoździ może. Bo mam mm, ten... Jestem majsterkowiczem takim. Tak, moi koledzy nie, uwierzy, nie uwierzą, że jestem majsterkowiczem, ale... No jestem. Tutaj to inne. Aha, i dobra. Już widzieliście jedną rzecz. No to są w sumie słuchawki. Takie o. Ja brałem byle co, bo to z Chińczyka. Gadżety. Chociaż czy słuchawki można nazwać jako gadżet? Dobra, tam nazwiemy już tam. Dobra. Bo tak na przykład tutaj możecie zauważyć, jest dwadzieścia centów. Dobra, więc... Dobra. Teraz... Kurde. Hm? Dobra. No już jest naprawdę ciężko. Trzeba wam to... No kurde. Przebił się obraz. Boże, ta muzyka mnie prześladuje. Mój brat ma taką muzykę w telefonie ustawioną, żeby mnie wkurzać. Mech. Ale jeśli tam usłyszycie coś, no to... To moi pewnie ten, mój brat i mama albo...
Dobra. Zostało już niewiele groszy. Tyle. Nie umiem jeszcze robić szybkiego tego, żeby szybciej było, więc na razie tak robimy. Przepraszam, że was zanudzam. Wow. Naprawdę ciężko, czekajcie. Dobra. Ym, dobra. I ostatnie. To już są ostatnie. Tylko żeby teraz zada. O, dobra. Dobra, kolejnym gadżetem jest już kabel z aż ośmioma portami, portami U S B. I portfel. Dobra, więc nie mam co sprawdzać. O. Patrzcie, jak to się ładnie ułożyło. Bo to tak ten wchodziło, bo to tak wchodziło do domu i robiło tutaj ten dół. Więc dobra. Na razie i widzimy się w kolejnym odcinku z z czego? Z gadżetów z Chińczyka. Więc na razie.